Homi mnie też nagrasz?
Tomek w piątek z nimi rozmawiałeś? Co?
Stoi w parkingu. Kurwa, nowa dętka. Nie jechał na niej, tylko stała. Tak stał rower jak tu.
No to Skowron
I kurwa, i jebło, i było kurwa.
Skowron zmieniał raz dętkę, kurde, zmienił, napompował, postawił rower, chwila.
Ja Co?
No, sama, nawet nie przejechał się kawałka.
Marian, gdzie jest?
Marian w środku jest w busie.
Przyjechał Marian?
Witam, może by się pan nam przedstawił?
Adam Smoła.
Jest pan?
Kierownik drużyny Astromal Szawer Leszno.
Mamy dzisiaj ósmą bodajże kolejkę, tak? Siódmą, tak? Przepraszam, siódmą kolejkę drużynowych Mistrzostw Polskiej Ekstraklasy Speedrovera. Ostatnio macie na topie wygrywane.
No.
Macie drugie miejsce w tabeli. Nasi dzięki zbiegu okoliczności oraz dobrej postawie, jaką zdobyli wygraną na ostatnim meczu i bonusów, weszli na trzecie miejsce. Co pan sądzi o dzisiejszym spotkaniu?
No na pewno będzie mecz zacięty, tego się spodziewam. A co będzie, to zobaczymy po meczu. Nie oferuję żadnych wyroków, no tutaj drużyna Orła ma mocny skład, przyjechaliśmy tym, co mamy. Trochę kontuzji w zespole. Zobaczymy, jak wyjdzie.
Jak pan obstawia wynik?
Powiedzmy, że uchylę się od odpowiedzi na to pytanie.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Czekaj, jak chcesz, to ja muszę się przygotować.
Wysmarkaj się, żeby ci nie leciały.
A ty co, jedziesz?
Dobrze, masz czapkę jakieś?
Głuchy!
Dalej, Głuchocki, bo nie ma czasu. No, dokładnie. Będę wszystkim pomagał przeciwnikom. Zadzwonić do niego.
Panowie, ostatnie, nie wiem, pytanie, czy chcecie mieć te spotkania, czy nie, nadal? Takie moralne, że wam będę dupę truł.
No.
Chcecie mieć? Okej, dobra, dziękuję wam za wygraną. Gratuluję naprawdę tych punktów i bonusów, przede wszystkim bonusów. Dzisiaj. Co was różni od tego, co jeździliście wcześniej? Nie kłócita się, nie ma tej atmosfery wrogości, jeździcie dla klubu i dla siebie. I chcę, żebyście wygrali. Oczywiście ci, co nie wykorzystali, chcę, żebyście wykorzystali. Przyjdźcie wreszcie na te hamburgery, czy tam tortille. Część już to wykorzystała. Tradycyjnie ode mnie macie za wygraną. Ale zaznaczam, coś nowego wprowadzę. Jeżeli ktoś będzie pysk do sędziego, bo mu się coś nie spodoba, definitywnie nie ma nagrody.
Wiaderki nie będzie piwka.
A wręcz przeciwnie, kara zmywał.
Zmieńmy atmosferę w tym klubie. Nie źrejmy się z sędziami. Wygrywa nie sędzia, że was przegrywa, tylko wygrywa ten, kto zdobywa punkty. Jeżeli będziecie lepsi, nie ma cudów na sędziego. No nie ma takiej opcji. Skończmy. Dobra, chodźcie. Razem. Kto wygra? Orzeł!
Jedynkę i trójkę to ma. Ja mam dwójkę, tak?
Filozof się znalazł grecki.
No panowie, jak pojedziecie tak jak w Zielonej Górze, to będzie sukces.
Sukces sukcesem, ma pan może taśmę izolacyjną?
Tortilla tam była.
Pierwszy łuk, nie ma wjeżdżania do środka, jak ktoś będzie wypchnięty, no to powtórzę, jak jedzie sam, to tylko powiem, że ma zachować ostatnią pozycję i wjeżdża na czwarte, jak się będzie smarował do przodu, dziękuję, do widzenia. Nie będzie tam 10 razy. Przy płocie też się po płotach nie będziemy wozić. Można podwozić, ale bez przesady, nie? Nie tam kogoś pakować, to że konkretny płot. Sprzęt ma być przygotowany, parę uwag tu miałem, powiedziałem. Jeśli ktoś przyjedzie i będzie niezgodny z regulaminami, to dziękuję, będzie miał 2 minuty, jak zdąży, to zdąży, jak nie zdąży, to pech.
Numer wziąć od niego.
Szawer Leszno, GKS Orzeł Gniezno. Przypomnijmy, Szawer Leszno ma drugie miejsce w tabeli. Gniezno po ostatniej konfrontacji wskoczyło na trzecie miejsce. Więc to jest bitwa o wszystko.
Przepraszam za chwilę przerwy i prezentujemy. Zaczynamy od Szawera Leszno. Nie wiem, koledzy się drużyny pomyliły. Nie? Kierownik zawodów, tak jest. Niech tam będzie kierownik zawodów. I zaczynamy. Z numerem 1 Piotr Jamroszczyk. Jamroszczyk, przepraszam bardzo. Z numerem 3 Damian Woźny. Z numerem 4 Michał Zając. Z numerem 5 Marcin Skowronek. Z numerem 6 Mateusz Ludwiczak. Z numerem 7 Arkadiusz Zając. I z numerem 8 Radomir Drożyński. Kierownik zespołu Adam Smola. To jest klaskający dla Gniezna i Leszna nasz słynny Łoligator. To ten zawodnik pośrodku. Z numerem 1, jeżeli chodzi o GKS Orzeł Gniezno, Radosław Sierocki. Z numerem 2 na Michał Nowak. Z numerem 3 Grzegorz Kuchowski. Z numerem 4 Łukasz Łaniecki. Z numerem 5 Paweł Kozłowski. Z numerem 6 Arkadiusz Szymański. Z numerem 7 Dariusz Bierniewicz. Z numerem 8 Łukasz Kokot. Z numerem zawsze się śmiejący nasz zawodnik. Z numerem 9 Marcin Wawrzyniak. Dzisiaj z motorem przesiada się na rower. I z numerem 10 Norbert Wybiera. I kierownik Zdzisław Kołodziej. Wojciech, przepraszam, ale mi się myli no. Wojciech Kołodziej, tak jest.
Tawerny, no tak. No. Napiszcie mi. Ja jeszcze przypomnę, sędzią głównym dzisiejszych zawodów jest Andrzej Latusek z Ostrowa Wielkopolskiego.
Cześć, Geniu. Drużyny. A to nie jest drużyny.
Dziewczyny, ciszej tam troszeczkę.
Dajesz, Skowron, dajesz, Ludzi, dajesz!
Nie przepedałuj, tylko do przodu,
Jedziesz, Kozik, z dziadem.
Dziadek ucieka! Jedź, Łukasz, do przodu, jedź, jedź! Jedź!
Jak tu kolega z Reszta nazwał, emeryci jadą, ale dobrze, dobrze.
Jedziesz, Ludwik, wejście!
Dobrze, Kozik, tak jest.
Ogarnij się, Ludwik!
Paweł, Łukasz, nie jedź!
A niebieski co?
Dawaj, dawaj!
Dajesz, Ludwik!
Masą!
Dobrze, Kozi, pięknie, emeryci pokazali, kurwa.
Tak jest, emeryci z Gniezna pokazali szkołę jazdy.
Dajesz, Jamro!
Spokojnie, Nowak!
Dajesz, Patryk, dajesz!
A tu nie może, nie? To jest dla mnie śmieszne.
Dajesz, Jamro, dajesz! Dajesz, Patryk!
Trzecie miejsce jestem.
Dajesz, Jamro, dajesz, jest twój! Dajesz, Jamro!
To tylko się start, wiecie, nic więcej.
Patryk, małe, małe, małe!
Więcej szczęścia niż rozumu w tym biegu.
Mamy kibiców z Gniezna, ale słabe kreski, oklaski są słabe. Nikt nic nie dopinguje naszym orzełkom. Doping! Tylko doping się liczy, żeby wygrać dzisiaj. No wreszcie, no.
W lewo od razu ludzi.
Ludi, zamykaj! Latuska.
Dajesz, Ludi! Dobrze! Tak! Jest! Jedziesz teraz!
Do małego, do małego!
Mała, Ludwik, mała!
Ludi, krawężnik pilnuj!
Ludi,
A ty uciekaj z kowron!
Myśl!
Jedź mu tam góry! Małego!
Ludi, myśl! Jedziesz, Ludi, jedziesz!
Ludi, nie oglądaj się!
Jedziesz, Ludwik! Jedziesz, Ludi!
Napędź się głuchy po dużej do małej strony.
Jedziesz, Ludi, jedziesz, jedziesz, jedziesz! Tak jest!
Tak jest!
Dobrze!
No, Pierniewicz sobie odpuścił.